Cześć, z tej strony Wysportowany Kierowca, a tak w ogóle to Sebastian. Generalnie nagrywam świeżo po treningu z przyczepy mojego tandema. Kiedyś, słuchajcie, było inaczej u mnie, ważyłem 25 kg więcej. Pracując na busie schudłem 25 kg, robiąc taką swoją formę. I co? Dawno, dawno temu, no może nie tak dawno, parę lat temu, generalnie to, co widziałem, to był alkohol, imprezy, papierosy i wiecie, i tylko to, i fast foody jeszcze, tak, dochodziły do tego. Stąd wzięła się też moja nadwaga, ale co, postanowiłem wziąć się za siebie, odstawiłem alkohol, odstawiłem używki. Może jedyną używką, którą mam, to jest kawa. <laughs> Kawa zawsze, kawa z rana to podstawa u mnie, słuchajcie. No i co? Zobaczcie, inaczej, na końcu, na samym końcu filmu pokażę Wam, jak wyglądałem i czułem się naprawdę jak gówno. I powiem Wam tak, jeżeli jest, być może będę dla Was jakąś motywacją, być może nie, może ciekawi Was, co się będzie jeszcze działo, będzie się działo naprawdę dużo, to zachęcam do przyciśnięcia dzwoneczka i obserwowania mnie. Jest to mój pierwszy filmik, także wyszedł jak wyszedł, ale jestem sobą, także jeszcze na koniec zobaczcie, jak wyglądałem i jak się czułem, bo to też widać. Pozdrawiam.